Witam wszystkich widzów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, który w Stanach zaczyna się z grubej rury. Zapraszam do oglądania odcinka newsowego. Donald Trump trzy godziny temu na swoim Twitterze napisał: Mike Pence, czyli wiceprezydent, nie miał odwagi zrobić tego, co należało zrobić, aby chronić nasz kraj i naszą konstytucję, dając Stanom szansę poświadczenia poprawionego zestawu faktów, a nie tych oszukańczych lub niedokładnych, o których potwierdzenie uprzednio poproszono. U S A domaga się prawdy. Sam wiceprezydent napisał w oświadczeniu, biorąc pod uwagę kontrowersje wokół tych wyborów, niektórzy podchodzą do tegorocznej i co czteroletniej tradycji z wielkim oczekiwaniem, a inni z lekceważącą pogardą. Niektórzy uważają, że jako wiceprezydent powinienem móc jednoosobowo akceptować lub odrzucać głosy elektorów. Inni uważają, że głosy elektorów nigdy nie powinny być kwestionowane podczas wspólnej sesji kongresu. Na reakcję zwolenników Trumpa nie trzeba było czekać długo i ci zebrali się tłumnie przed Kapitolem w Waszyngtonie, który miał zatwierdzić Joe, zwycięstwo Joe Bidena. Manifestujący jednak wtargnęli do budynku. Na miejsce została wezwana Gwardia Narodowa. Zaczęto ewakuować liderów Kongresu Parlamentu. Na Twitterze pojawiło się nawet zdjęcie jednego z protestujących, który zabrał mównicę z Kapitolu. Manifestujący weszli tam z bronią. Jedna kobieta została postrzelona w klatkę piersiową. Joe Biden wzywa Trumpa, aby wystąpił w krajowej telewizji oraz namówił do zakończenia oblężenia. Ten napisał oraz nagrał film, aby zaprzestano agresji. Na razie to tyle, gdyż napływają przeróżne informacje z różnych źródeł. Jeżeli chcecie drugą część, koniecznie zostawcie lajka, a tymczasem się z wami żegnam. Ja jestem Daniel, trzymajcie się, no i cześć.